Witajcie kochani, dzisiaj przybywamy do Was z przepisem na muffinki ze śliwkami, z imbirem i skórką otartą z cytryny.
Nie potrzebujecie miksera, będzie szybko, gładko, sprawnie i smacznie. Na początek zaskoczymy Was, nie będzie kruszonki do muffinek, a będzie cukier. Jaki cukier, Dorothy?
Cukier, który wymieszamy z startym imbirem i startą skórką z cytryny. I moi drodzy, to będzie taka ala kruszonka, ale bez mąki. Ten cukier w trakcie pieczenia będzie się karmelizować na górze tej muffinki. I moi drodzy, będzie tak crunchy.
I zaromatyzujemy to właśnie tą cytryną i imbirem. Ja zetrę skórkę, oczywiście cytryna sparzona, do brązowego cukru, a Dorota opowie o imbirze.
Tak, i pamiętajcie, żeby ten cukier był gruby, żeby tak, wiecie, chrupało. Ja mam bzika na punkcie chrupania. I teraz tak, mam imbir i moi drodzy, warto oglądać filmy na YouTubie, bo możecie dowiedzieć się o takich patentach, jak na przykład obrać imbir. Ja kiedyś właśnie oglądałam filmik i pokazywał znany kucharz, że można obierać imbir łyżeczką. Potrzebujemy łyżeczkę tartego imbiru. Generalnie imbir kocha się z cytryną, super podbija jej smak, dlatego stwierdziłyśmy, że to pięknie połączymy. Proszę imbir, Justyna. Dam Ci taki większy kawałek, lepiej będzie Ci się to ścierać, a ja przygotuję sobie dłonie. Biorę sobie rękawiczki, będzie mi lepiej. Wszystko rozcieram tak. Ten cukier stanie się taki lepki. Proszę.
Kiedyś na kanale robiłyśmy ciasteczka i aromatyzowałyśmy też cukier cytryną chyba.
Tak.
I tam był kark malinowy?
Tak, z cytryną. Tak, i ten cukier dodawałyśmy akurat do ciasteczek, do tego ciasta.
Tak. Do ciasteczek, więc podlinkujemy na dole przepis, bo te ciastka były fantastyczne.
O, i już mamy tą konsystencję. Cukier jest taki mokry, nie jest suchy.
Cukier mamy gotowy, czas na ciasto, na muffiny. Tutaj mamy składniki suche, tu będzie moje stanowisko, a Dorota zajmie się składnikami mokrymi. Na początek oczywiście mąka pszenna, muszę przesiać. Przy muffinkach to jest bardzo istotne, bo mamy też proszek.
Proszek do pieczenia i trochę soli dla zrównoważenia smaku. U mnie będą mokre składniki, chociaż nie do końca, bo też dodam do tego cukier. Tutaj mam jajka. Pamiętaj o tym, żeby wszystkie składniki były w temperaturze pokojowej. Dodaję masło, które musi być wystudzone, czyli wcześniej kroję sobie masło na mniejsze kawałki, przekładam do garnka bądź kuchenki mikrofalowej, roztapiam i pozostawiam do wystudzenia. Tutaj mam jogurt grecki, może też być jogurt typu skyr i do tego cukier, zwykły i brązowy.
Wlewam mleko i wszystko mieszam rózgą kuchenną do połączenia. Piekarnik nagrzewamy do 175 stopni. Funkcja grzania góra, dół. Proste, proste.
Mamy tutaj w misce już pokrojone w drobną kosteczkę śliwki. My wykorzystujemy węgierki. No i dodamy zaraz do muffinek. Przygotowuję sobie blaszkę, foremki. No i będziemy zaraz napełniać.
Ciasto mieszam tylko do połączenia, moi drodzy, rózgą kuchenną. Więc jak będę widziała, że nie ma już tutaj takiej resztek suchej mąki, to znaczy, że jest ok.
Pamiętajcie, że wszystkie produkty, które dzisiaj wykorzystujemy, znajdziecie w sieci sklepów Netto.
Część śliwek wsypuję do ciasta, a część pozostawiam sobie na wierzch.
Przepraszam, Dorota, ale ja muszę to zrobić. Uwielbiam surowe ciasto.
Jezu, ja się bałam, że coś źle zrobiłam.
Nie, ja uwielbiam surowe ciasto. Wiem, że nie powinnam, robię to elegancko z łyżki. <laughs> Normalnie bym wsadziła palec.
To jest nasze, no co? To jest nasze.
My to zjemy.
O, ja cię.
Uwielbiam takie surowe.
Pyszne. Jeśli tam takie wspaniałe narzędzie, ale widzę, że go nie chcesz. Ja sobie właśnie tak robię.
Nie lubię.
I proszę.
Okej, wygrałaś.
To będą takie duże porcyjki, to ja myślę tak półtorej gałki loda. <laughs> O, myślę, że tak. Biorę sobie łyżkę i jeszcze sobie tak wyrównuję to ciasto. Dodam jeszcze na wierzch trochę śliwek. I na koniec wisieńka na torcie, czyli cukier imbirowo-cytrynowy. Zobaczcie, dość sporo tego cukru. Nie boję się.
Tak przygotowane muffiny wkładamy do piekarnika na 25-30 minut do tak zwanego suchego patyczka, czyli wkładacie wykałaczkę, Jak jest ciasto na wykałaczce, to znak, że jeszcze trzeba piec, a jeżeli wykałaczka jest sucha, to muffinki są gotowe.
Jeszcze chciałam powiedzieć jedną rzecz odnośnie termoobiegu i góra-dół. Pieczymy góra-dół, bowiem chcemy, żeby ten cukier u góry się pięknie skarmelizował. Więc jak będziemy mieli od góry tę grzałeczkę, to wszystko się pięknie skarmelizuje, a jak będziemy mieli jeszcze od dołu, to one tak fajnie pójdą do góry. I kto tu jest łasuchem w tym teamie?
Ja. Dorota wkłada, a ja idę lizać miskę. <laughs>
Moi drodzy, zobaczcie, jak prezentują się nasze muffinki. Pięknie pachną, ale zobaczcie, ja spróbuję tu. Czy słyszycie? O, chyba na pewno słyszycie.
Słyszycie?
Mamy super mikrofony, więc...
<laughs> Jemy!
Ale co słyszycie? Słyszycie to, że tutaj zrobiła się właśnie taka skorupka. Chrupka.
Ale chrupie.
Chrupie, nie? Właśnie o to chodziło, żeby chrupało.
Jemy. To są jeszcze gorące.
Pyszne. Ciasto pięknie wyrośnięte.
I wiecie co? Nie bójcie się imbiru, bo ja osobiście nie lubię imbiru.
Myślałam, że powiesz to na początku odcinka, ale...
Zawsze się bronię. I jak Dorota mi powiedziała, że mam taki pomysł, mówię, co z imbirem? Ale stwierdziłam, że dam jej szansę.
Tak, i tutaj jest potwierdzenie tego właśnie, że cytryna i imbir idealnie się ze sobą łączą.
Nawet mogłoby być go jeszcze więcej.
Dokładnie. I chciałam też podkreślić, że te muffiny nie rosną z taką górką wypukłą, bo pamiętajcie o tym, że tutaj też mamy obciążenie w postaci śliwek i dajemy też sporo cukru, który po prostu w trakcie karmelizacji się upłynnia i tworzy nam taką skorupkę.
Skorupę.
Więc to też jest ważne, nie oczekujcie, że to będzie taka babeczka. Korzystajcie z przepisu, pozostawcie ślad w komentarzu.
A jeżeli chcecie więcej przepisów, to odsyłam Was na stronę Siostry Pszczółki oraz na naszą platformę Akademię Pszczółek. Tam więcej cukierniczych inspiracji. Ten, kto się chce szkolić, dokształcać, rozwijać swój biznes, to koniecznie niech wpadnie na Akademię lub na nasze szkolenia stacjonarne.
Do zobaczenia wkrótce.
Pa!